Siemaneczko, z tej strony DuO_FrienDs, a ze mną na dzisiejszym odcinku jest Kuman.
Siemaneczko.
I zrobimy misję zbierz puszki sprayu z magazynów w Paskudnej Przystani lub garaży w Przyjemnym Parku. Ale my zrobimy sobie tu to na Paskudnej. No i trzeba tylko zebrać dwie puszki sprayu. Więc widzimy się już na Paskudnej. Już dolatujemy tutaj na miejscówkę. I to się znajduje w, ty w tym garażu. O, też chłopy z nami lecą. A myślę, że to szybciej zrobimy. Brian, ja jestem tutaj na górze.
Dobra, dobra. Pierwsza puszka znajduje się... Kurde. Typeczek wywalimy, ale Kacper go zabija. Jak widzicie, puszeczka pierwsza znajduje się tutaj w magazynie. Jest to w tym magazynie, tutaj przed nami. Także już sobie ją zbierzemy.
Bardzo, bardzo łatwo to jest misja.
Bardzo, no. Jak chodzi o fioletową, to bardzo.
I następna puszeczka znajduje się właśnie w tym miejscu.
Tak, jest jakby pod takim czymś, także też bierzemy.
Ale to będzie na tyle.
Tak, to jest na tyle w tym odcinku. Taki krótki odcinek. Myślę, że wam się spodobał, no i przydał, nie? Także siemano.